E, teraz, cześć kochani, tak, teraz, teraz tego nie widać, ale idziemy sobie wzdłuż takiego wąwoziku. Tutaj kiedyś e, jeździł wóz drabiniasty moich dziadków i e, w tym miejscu, w tym oraz tam, tam dalej, kwitły poziomki. E, tutaj jest w ogóle potoczek, który, który jest absolutnie czystą, krystaliczną wodą. Teraz Wam nie pokażę, ale powiem Wam o pewnym patencie. Jak się chce napić takiej wody, którą zresztą często pijemy, a nie chcemy jej mącić, to wystarczy tydydym, takie źdźbło trawki. Rwiemy je, robimy z niego krótszą słomkę i tą słomkę zanurzamy w wodzie i pijemy i, no i wtedy mamy czyściutką wodę źródlaną do picia. To jeden z potoczków, jedno ze źródełek, które um, tworzą ten wodospadzik. A w ogóle a propos poziomek, to jeszcze tylko powiem, że, e, że jest takie powiedzenie w Skandynawii, że tam, gdzie rosną poziomki, to oznacza, że tam jest dobre miejsce do życia, że tam jest po prostu dobra energia do, do życia. Teraz wchodzimy na pagórek, którym, na którym teraz jeszcze nic nie rośnie. On, chociaż ziemia już jest przygotowana, gdyż mamy taki plan. A, mój pies sobie galopuje. Jest taki plan, żeby tutaj już nie winnicę, ale posiać len. Len, len, złoty len i błękitny len. Dwa rodzaje lnu. Z jeden jest złoty len jest na olej, a błękitny len jest na tkanie, na włókno. O, to troszeczkę jest. O, tam nasi przyjaciele, mój brat, Jola, Marcin i Jędrek i Piotruś. I Szejcia. Jędrek właśnie pokazuje część naszej ziemi. To, co kwitnie na biało, to jest tarnina. A tarnina jest świetna. Jest świetna, kiedy po pierwszym mrozie, właściwie kiedy już zakwitnie i po pierwszych przymrozkach się ją zbiera i robi się z niej przepyszne nalewki. O, więc Pogoda taka, jak widzicie, nie jest ani zimno, ani ciepło. Tam jest wyciąg narciarski, troszkę go zbliżę. Teraz wygląda dosyć niepozornie, ale jest to jeden z najwyższych tutaj wyciągów. Nazywa się, zgadnijcie, tak, Lavorta. <laughs> No, tam są nasze jakieś poletko. Tam chyba będą urosły słoneczniki, zresztą nie wiemy. I tak to wygląda. Owieczki sobie uciekły przed nami, poszły swoją dróżką. No i to tak na ten moment. E, tylko jeszcze powiem, że to jest piękne, jak e, ta góra z takiej burej robi się coraz bardziej zielona. <laughs> Pies oszalał. Miłego dnia, kochani, miłego.